Inwestycje w przemysł zbrojeniowy i w siły zbrojne nie mogą podlegać niekończącym się konsultacjom, opiniowaniom i zaskarżaniu ciągłemu, ponieważ nie mamy czasu do stracenia. Ja jestem za ochroną środowiska, jestem za wrażliwością w tym temacie, ale jestem za decyzyjnością. Największą bolączką, która daje się we znaki na poziomie Europy, jest skuteczność i szybkość podejmowania decyzji. Często wieloetapowość podejmowania decyzji. Z jednej strony to jest wartość, a z drugiej strony w sprawach bezpieczeństwa ona nie może być w nieskończoność. Jeżeli czasem proces inwestycji w jednostce wojskowej opisany jest na kilka lat nie z uwagi na brak środków, tylko z uwagi na decyzje poszczególnych elementów administracji i to wyczerpuje tak naprawdę ten proces i wyczerpuje tych, którzy są inwestorami i wydłuża go w nieskończoność, chcemy z tym skończyć. Dlatego zaproponowaliśmy ustawę dotyczącą strategicznych inwestycji w bezpieczeństwo i szybkości działania w sprawie tych inwestycji. Cieszę się, że pan premier tą rekomendację Ministerstwa Obrony wczoraj podkreślił, przyjął. Wierzę, że teraz ten proces na etapie rządu przebiegnie dużo sprawniej, bo to jest takie mocne zielone światło, które nasz pomysł uzyskał. Bardzo się z tego cieszę, bo to znaczy, że my już kilka miesięcy temu, składając ten projekt do programowania prac rządu, wiedzieliśmy i mieliśmy dobre rozeznanie. Teraz jest najwyższy czas, żeby to uchwalić i będę zwracał się do wszystkich podmiotów politycznych, żeby to poparły. Potrzebujemy jasnych i prostych decyzji. One dotyczyć będą sił zbrojnych, ale mam nadzieję, że będą dotyczyć również inwestycji w przemysł zbrojeniowy i tak to projektujemy.